Co to będzie, co to będzie? Jak zwrotów? Tyle będzie. Halo, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Michał Grzesiak, witam Cię na kanale Biznes w sieci, na którym mówimy sobie o biznesie w sieci. Temat, który spędza sen z powiek osobom, które chcą wejść w rynek e-commerce, a mianowicie zwroty, reklamacje i odstąpienia od umowy. Tak więc klasyczna sytuacja. Klient zamówił sobie w sklepie internetowym produkt, firma wysłała owy produkt, następnie konsument odebrał paczkę, no i tak się dziwnie składa, że chciałby ją po prostu zwrócić. I tutaj pojawi się kilka pytań i kilka odpowiedzi. Kawa na ławę. Pytanie numer jeden. W jakim terminie klient może zwrócić paczkę? Odpowiedź jest bardzo prosta. Klient może zwrócić paczkę w terminie czternastu dni kalendarzowych. Chyba że w sklepie internetowym jasno i wyraźnie jest powiedziane, że taki zwrot może być dokonany w terminie trzydziestu dni lub stu dni kalendarzowych. Ja na przykład w swoim sklepie Old Oak miałem termin trzydziestu dni kalendarzowych na zwrot paczki bez podania tak naprawdę przyczyny, ale spotykam się dosyć często z klientami, którzy już w tym momencie dają sto dni na odstąpienie od umowy bez podania przyczyny. Tak więc idąc dalej tym krokiem, pytanie numer dwa. Co klient musi zrobić w przeciągu tych czternastu dni? Otóż odpowiedź jest następująca. Po prostu wystarczy, że poinformuje sklep o fakcie, że chce dokonać takiego zwrotu. Może to zrobić za pośrednictwem Messengera, za pośrednictwem maila, za pośrednictwem es em es a, może też po prostu zadzwonić i powiedzieć, że takie i takie zamówienie będzie podlegało zwrotowi, ponieważ jest niezadowolony z materiału albo po prostu mu się paczka nie podoba, myślał, że będzie to po prostu wyglądało inaczej. Oczywiście w tej ostatniej kwestii telefonicznej dosyć rzadko ona będzie spotykana z tego względu, że konsument lubi mieć podkładkę, że po prostu zgłosił chęć, wyraził chęć odstąpienia od umowy. W związku z tym najczęściej spotkacie się z takim tematem drogą mailową, czyli napiszę Wam: odstępuję od umowy zawartej w dniu takim i takim, kiedy paczka dotarła do mnie w dniu takim i takim. I odnośnie tego pytania drugiego jeszcze bardzo ważna informacja. W momencie, kiedy klient w przeciągu tych czternastu dni kalendarzowych zgłosi chęć odstąpienia od umowy, od momentu, kiedy wysłał tego maila, że odstępuje, ma kolejne czternaście dni kalendarzowych na to, aby produkt faktycznie, fizycznie wysłać do Twojego sklepu internetowego. I w tym momencie rodzi się pytanie numer trzy. Kiedy my, jako przedsiębiorcy, mamy obowiązek zwrócić klientowi pieniądze? Otóż odpowiedź jest następująca. Robimy to w terminie czternastu dni kalendarzowych od momentu otrzymania paczki fizycznie w naszej siedzibie, w naszym sklepie. Oczywiście możemy tych środków, możemy te środki odesłać wcześniej. Niemniej jednak, jeżeli klient wyśle nam odstąpienie od umowy drogą mailową, my na przykład na drugi dzień wyślemy mu już pieniądze zwrotne na jego konto bankowe, ale produktu fizycznie jeszcze nie mamy, no to później ścigaj takiego ananasa po całej Polsce za paczką, która wynosi, nie wiem, pięćdziesiąt złotych czy tam trzysta złotych, no i dobijaj się, że ty chcesz mieć produkt fizycznie na stanie. Generalnie zwyczajowo tak się nie robi i taka nieproszona rada numer jeden, po prostu wysyłaj pieniądze wtedy, kiedy fizycznie towar otrzymasz w firmie. Jest to uczciwe i Nie ma tutaj jakichś bezsensów w postaci takiej, że wysyłasz komuś hajs, a nie masz jeszcze swojego produktu. Pytanie, które równie często pojawia się w internetach, czyli pytanie numer cztery. Kto pokrywa koszt przesyłki od klienta do firmy? Czyli rozumiesz, klient otrzymał już tą paczkę i chce teraz ją zwrócić. I teraz trzeba za to zapłacić. Kto, kto tak naprawdę za to płaci? Koszt wysyłki pokrywa klient w momencie, kiedy ta informacja jest zawarta w regulaminie, w specjalnym takim paragrafie mówiącym o polityce zwrotów, odstąpień od umowy i reklamacji.
Jest to niezbędne dlatego, ponieważ zauważ, że składając zamówienie w jakimkolwiek sklepie internetowym, po procesie już wyboru dostawy, po procesie wyboru płatności i przed kliknięciem przycisku kupuję i płacę są takie specjalne dzióbki, tak zwane checkboxy. I te checkboxy mogą wyglądać w następujący sposób, że jest tam napisane akceptuję regulamin, politykę prywatności, politykę zwrotów i reklamacji. Następny checkbox może być wyrażam zgodę na przetwarzanie danych osobowych przez firmę X Y Z celem wykorzystywania dla marketingu mailowego, es em esowego, jakiegokolwiek innego. To są tak zwane checkboxy, czyli zgody na przetwarzanie danych osobowych związane z zamówieniem i tym podobne. Są tam również, tak jak powiedziałem wcześniej, zgody marketingowe, które niekoniecznie trzeba zaznaczać. Tak więc to są takie checkboxy. Jeżeli w takim checkboxie klient zaznaczy, że zaakceptował regulamin, politykę zwrotów prywatności i tak dalej, i tak dalej, to generalnie sprawa jest załatwiona, jeżeli oczywiście masz to zawarte w regulaminie i wtedy klient, jakby nie było, ponosi koszty związane ze zwrotem towaru do Twojej firmy. I żeby nie było tak łatwo, pojawia się pytanie numer pięć. Co z kwotą przesyłki, która już została opłacona w zamówieniu? Czyli rozumiesz, ktoś sobie kupił produkt X za sto złotych, przesyłka wynosiła dwanaście złotych, w związku z tym całe zamówienie wynosiło sto dwanaście złotych. I kto ma zwrócić lub bądź nie zwrócić te dwanaście ziko? Ta kwota, moi drodzy, podlega zwrotowi. I przygotowywując się do tego materiału, troszeczkę usystematyzowując sobie tą wiedzę, dowiedziałem się, bo o tym nie wiedziałem, że jeżeli na przykład masz trzy formy dostawy w sklepie internetowym, załóżmy dziesięć złotych kosztuje InPost, piętnaście złotych kosztuje D P D i dwadzieścia złotych kosztuje na przykład FedEx. Więc jeżeli klient wybrał sobie opcję dostawy przy tym pierwszym zamówieniu na kwotę piętnastu złotych, czyli to chyba było D P D, o ile dobrze pamiętam, to w przypadku odstąpienia od umowy ty masz prawo zwrócić mu najtańszy koszt przesyłki, czyli dziesięć złotych w przypadku na przykład kuriera InPost. Więc to ta kwota jest pomniejszana o te pięć złotych w tym konkretnym przypadku. Ja o tym nie wiedziałem i zwracałem całość kwoty. W związku z tym informuję Ciebie, że jest taka po prostu możliwość. Nie do końca będę za tym, że jest to dosyć y, dobre rozwiązanie, z tego względu, że może rodzić się tutaj wiele takich y, pytań i zapytań ze strony klienta, dlaczego skoro zapłaciłem piętnaście, otrzymałem dziesięć, no i później tłumacz takiemu delikwentowi lub setkom takich delikwentów rocznie, no że jest takie prawo i tym podobne. Jest taka możliwość, informuję, bo wyczytałem, że takie coś po prostu jest. Małe ogłoszenie parafialne. Serdecznie zapraszam Cię do dołączenia do grupy na Facebooku S O S w sieci pauza Michał Grzesiak. Jest to grupa, która zrzesza ludzi chcących otworzyć swój sklep internetowy oraz ludzi, którzy już mają swój własny e-commerce, ale nie do końca są zadowoleni z efektów, jaki ten sklep przynosi. Serdecznie zapraszam Sporo postów, sporo odpowiedzi, nic nie stracisz, a możesz tylko i wyłącznie skorzystać. Wracając do meritum, prawo prawem, ale życie tak naprawdę weryfikuje. I tutaj moja mała, nieproszona rada numer dwa. Polecam głaskać klienta po jajach, ponieważ lata doświadczenia w e-commerce nauczyły mnie, że ze stu zadowolonych klientów być może jedna, dwie lub maksymalnie trzy pozostawią pozytywną opinię w Google. Natomiast jeżeli znajdzie się sto niezadowolonych klientów, a wręcz wkurwionych klientów, to gwarantuję Ci, że sześćdziesiąt siedemdziesiąt osób obsmaruje Cię w internetach, w goglach, po forach czy w innych tego typu miejscach. W związku z tym pytanie brzmi, czy to w ogóle ma sens, żeby robić komuś problemy ze zwrotem towaru tylko i wyłącznie dlatego, że odzyskasz te pięć złotych, te dwa złote czy te dwanaście złotych, a taka negatywna opinia po prostu spotęguje falę złego marketingu szeptanego. Jeżeli na przykład ktoś zastanawia się nad tym, czy dokonać danego zakupu w Twoim sklepie internetowym i zobaczy w opiniach, że są po prostu problemy ze zwrotem towaru, to może nie dam Ci stu procent, ale dam Ci dziewięćdziesiąt osiem procent w mojej opinii, tylko i wyłącznie w mojej opinii, że po przeczytaniu pięciu, sześciu komentarzy, że jest problem ze zwrotem, że nie wiem, nie oddajemy pieniędzy albo że oddajemy za mało tych pieniędzy, to ten ktoś po prostu ciebie nie kupi. W związku z tym ta siła tych negatywnych opinii wywnioskowanych z tytułu paru złotych będzie miała bardzo, ale to bardzo złe skutki. Więc dbajmy o to, żeby wychodzić do tego klienta, żeby zadbać o dobrą renomę firmy, o ten pozytywny marketing szeptany, ponieważ naprawdę to powróci. Tak więc całkiem serio zadbaj o politykę zwrotów i reklamacji i nie potraktuj tego w ten sposób, że a, coś tam się weźmie, skopiuje, wrzuci, niech będzie jak będzie. Bo później z tego tytułu możesz mieć po prostu nieprzyjemności i negatywne opinie, czego ani ty, ani ja, ani klient nie chcemy. Zwróć te sto procent środków za tą przesyłkę, nie wysyłaj jakichś dziwnych paragrafów drogą mailową, że ty wyczytałeś w takim czy w takim kodeksie, że tobie przynależy takie, a nie inne prawo. Nikt tak naprawdę nie będzie tego weryfikował i czytał, a klient będzie miał po prostu w głowie negatywne wspomnienia związane z twoją firmą. Pamiętaj, zło powraca, ale dobro również. Tyle, że na to drugie trzeba czasami po prostu troszeczkę dłużej poczekać. Ok, sprawa ostatnia. W jaki sposób możemy ułatwić lub nie klientowi odstąpienie od umowy? I tutaj są różne metody. Po pierwsze, na przykład możemy spotkać się z taką, z taką praktyką, że do paczki dołączony jest formularz odstąpienia od umowy, już wydrukowany, gotowy tylko do uzupełnienia, do włożenia do paczki, niech sobie leci z powrotem. Temat numer dwa, możemy spotkać się już, uwaga, z etykietami, które są wypełnione, które tak naprawdę w formie naklejki możemy odkleić, przykleić na paczkę, kurier przyjeżdża, sam we własnym zakresie, skanuje sobie, nic nie musimy robić, paczka wraca do sklepu internetowego. Jest też opcja numer trzy, czyli po prostu zwykły formularz odstąpienia od umowy zwrotów i reklamacji, który jest umieszczony na specjalnej podstronie w Twoim sklepie internetowym, gdzie klient musi sobie to po pierwsze znaleźć, po drugie musi sobie to wydrukować, po trzecie musi sobie uzupełnić, no i po czwarte włożyć do paczki i ją wysłać. Ale każda z tych opcji ma swoje plusy i minusy. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jeżeli na przykład jesteś gigantem, załóżmy, daj Bóg, żebyś był gigantem lub kiedyś będziesz tym gigantem, trzymam za to mocno kciuki i masz tysiąc zamówień dziennie.
I tak się składa, że działasz na przykład w branży odzieżowej i tych zwrotów masz trzydzieści procent. W związku z tym tych zwrotów z każdego dnia będziesz miał trzysta sztuk. W skali miesiąca, no to to jest razy trzydzieści, więc jeżeli chyba dobrze liczę, to jest dziewięć tysięcy, więc masz dziewięć tysięcy odstąpień od umowy. No i teraz wyobraź sobie, jeżeli nie będziesz dołączał etykiet z listami przewozowymi lub z formularzem odstąpienia od umowy, gdzie jest instrukcja krok po kroku, co trzeba zrobić. Każdy klient ma to kawa na ławę, otwiera sobie taką paczkę, widzi, co ma zrobić, jeżeli mu nie pasuje. A jest trzydzieści procent takich klientów. Więc w takim przypadku klient wie, co ma robić, nie dzwoni do firmy, nie pisze do firmy, nie zawraca gitary i dupy, bo to jest ogromna ilość. dziewięć tysięcy klientów, którzy wyobraź sobie, że jeżeli by nie było tamtej etykiety, tego formularza odstąpienia od umowy, oni będą dzwonić, pisać, zastanawiać się i zawracać gitarę, co oni w ogóle mają zrobić, w jaki sposób mają zwrócić, pytać się będą, a kto ponosi opłatę za przesyłkę, bo mi się to nie podoba, bo paczka była uszkodzona, bo tamto, bo sramto, bo wamto. Serio, to jest ogromna ilość pracy, dlatego bardzo często można spotkać się w dużych marketplace'ach czy w dużych sklepach internetowych, że oni od strzała już tam kładą w środku taką etykietę. Kiedyś się nad tym zastanawiałem, dlaczego tak jest, teraz już wiem po siedmiu latach prowadzenia sklepu internetowego, że to jest tylko i wyłącznie po to, żeby zautomatyzować, usprawnić i ograniczyć do minimum kontakt z klientem, który chce odstąpić od umowy, żeby nie tłumaczyć mu każdemu po kolei. A weź paczkę, później wydrukuj, później uzupełnij, a później ktoś ci powie, że nie pamięta, jaki ma kod pocztowy, a później w ogóle, że z jakiego jest miasta. No naprawdę są tacy ludzie, którzy nie ogarniają i musisz takiemu, tak, znaczy musisz, powinieneś takiej osobie wytłumaczyć krok po kroku, jak to wygląda telefonicznie. No to jeżeli masz dziewięć tysięcy zwrotów, czy nawet chociażby dwieście, to wyobraź sobie, ile czasu ty musisz poświęcić na to, żeby z taką osobą porozmawiać. Dzień w dzień, telefonicznie, mailowo. Strata czasu, strata kasy. W związku z tym duże firmy właśnie taką praktykę robią. Natomiast jeżeli jesteś mniejszym ananasem i prowadzisz mniejszą firmę, to jeżeli dasz komuś formularz odstąpienia od umowy do paczki lub taką etykietę, nie daj Boże, taką etykietę kurierską, gdzie wystarczy, że sobie kurier zeskanuje i fu, leci do ciebie z powrotem. Taka jedna malutka historia, dygresja. Przychodzi do ciebie paczka. Jest to produkt, nie wiem, załóżmy lampa. Ta lampa podoba ci się w momencie odebrania, otworzenia paczki w sześćdziesięciu procentach, a w czterdziestu procentach zastanawiasz się, czy jej nie zwrócić, no bo nie jest do końca taka piękna, jak ci się wydawało. I jeżeli odpakowałeś tą lampę, gdzieś tam na samym dole tej paczki jest formularz odstąpienia od umowy lub etykieta kurierska, to w tym momencie ta proporcja sześćdziesiąt do czterdziestu w mojej opinii robi się pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo ułatwiłeś temu klientowi, zasugerowałeś, że może to zrobić, zwrócić. Oczywiście to jest wiadome, że może, ale taką, wiesz, kartką po prostu już sugerujesz, ułatwiasz tą drogę. Więc ja w takim przypadku, w przypadku mniejszych firm, nie jest to utrudnienie, ale to, to jest inna droga, po prostu inna droga. Sugeruję stworzyć sobie taką podstronę, formularz odstąpienia od umowy, formularz reklamacji, gdzie umieścić sobie po prostu takie dwie ikonki, pobierz pliki. W tym przypadku popatrz, klient musi wejść na stronę, później musi znaleźć tą podstronę. Jeżeli jej nie znajdzie, to ci będzie zawracał dupę, gdzie ona jest, więc będziesz musiał wysłać linka do tej podstrony konkretnej. Następnie musi sobie pobrać ten plik. Później musi sobie go wydrukować, a często ludzie mają problem z drukarką. No ale to już nie jest twój problem, że ktoś nie ma drukarki, więc musi sobie jakoś to załatwić. Musi wydrukować ten formularz odstąpienia od umowy, później musi go wypełnić i po szóste musi go wysłać. W związku z tym ta droga jest w kilku podpunktach troszeczkę dłuższa. No i jakby nie było, nie sugerujesz od początku, że wystarczy, że się podpiszesz w kilku miejscach, coś tam uzupełnisz i poleci ta paczka. Tak więc to pozostawiam do twojej decyzji. Ja gdzieś tak po prostu sugeruję, że tak słyszałem, że tak można, bo można. Jakby nie było, nie jest to prawnie zakazane, jestem o tym prawie że przekonany. W związku z tym sam wybierz swoją drogę. Przemyśl politykę zwrotów i reklamacji w swoim sklepie internetowym i nie rób tego na odwal się. Kłaniam się nisko, całuję rączki. Do zobaczenia, cześć, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.